Witajcie, czas na stronę B i tytuł multiplatformowy Fiendish Freddy... Jak to jest?
Fiendish.
Fiendish.
Fiendish Freddy Big Top of Fun.
Powiedzmy na co było: C sześćdziesiąt cztery, Z X Spectrum, Amstrad, Amiga, S T, P C T i bez Atari małego.
To znaczy, Marcin, ja tylko pozwolisz, jeśli yy, pozwolisz, to uściślę, że to jest na tyle znana gra, że, e, że jej się należy miejsce na stronie B. Yy, trzeba zacząć od tego, że tak naprawdę najpierw ona była na S T i Amigę, a dopiero później porty powstały na ośmiobitowce. Ja nie wiem, skąd to moje upodobanie do grach, które miały elementy cyrkowe, czy cyrk, czy tematem był cyrk, bo jak już kiedyś wcześniej wspominałem, bardzo, bardzo lubię grę arkadową Circus Charlie, taka gierka arkadowa, nie wiem czy znacie, która też ma um, pięć dyscyplin, pięć, sześć dyscyplin, e, które trzeba wykonać, żeby tam zdobyć punkty. Natomiast jeśli chodzi o Fiendish Freddy, e, e, to za tym stoi Mindscape i gościu, który się nazywa Chris Gray, do chyba dnia dzisiejszego aktywny dev, który ma na koncie parę znaczących tytułów. E, I sama gra, jeśli chodzi o tamte realia...
Po, poczekaj, ja ci, ja ci tu nie pozwolę tak szybko polecieć. Parę znaczących tytułów. Zdesignował Boulder Dasha, Infiltratora stworzył. I Boże!
Nie wgrywał się na Atari z magnetofonu.
I tak faktycznie jeszcze do
Jest parę, przepraszam, Marek, jest parę znaczących tytułów. No chciałem, wiesz, dalej pójść z tym swoim słowotoku, ale dobrze.
Ale to tylko ja jeszcze, jeszcze powiem, że producentem, jednym z producentów był Neil Young, który później był general managerem Originu podczas wprowadzania Ultima Online.
Ultima. Tak. I Ultima cztery też chyba tam programował. W ogóle ekipa jest...
Bardzo, zna, bardzo, znacz, bardzo znacząca postać w,
Ekip...
Właśnie, chciałem powiedzieć, że ekipa jest strasznie duża jak do takiej gry mi się
w game devie.
Stra- i, i strasznie mocna właśnie, w, jak się popatrzy, bo tam też jest człowiek, który robił silnik, ten Leslie Long robił do tego Defender of the Crown, też
wydaje, że to...
Tak, tak, tak.
programował silnik. Do dzisiaj robi gry Jurassic World, Planet Zoo, Zoo, Zoo Tycoon.
Natomiast Natomiast, natomiast musicie przyznać, że wychodzi może, może bliż, bliższa koszula ciału, jak to mówią dla mnie ośmiobitowych, kapitalna gra pod względem, pod, jeśli chodzi o oprawę audiowizualną na ośmiobitowce.
Tak, tak, to jest prawda, że animacja jest kapitalna w tej grze.
Świetna, świetna. Animacja, czarny humor, yy, Elementy rozgrywki, no, no, no. Mamy jakiś... Może od początku. Mamy sobie...
Trzeba powiedzieć, o czym jest.
Tak, mamy sobie taką fabułę, że stoi sobie cyrk, znany cyrk, lata stał, to tak trochę yy, jak to z tymi gunisami, które, o których mówiliśmy i mieszkali, i za chwilę trzeba ich wysiedlić. Pojawia się zły biznesmen, który chce wykupić tereny, na którym stoi cyrk, na, gdzie stał od lat. Chce wykupić tereny i postawić tam um, biurowiec, czy hotele, czy zwał jak zwał.
Biurowiec.
No chce cyrk zrównać z ziemią.
Zabudowę usługowo-mieszkaniową. <laughs> Jakbym to powiedział.
E...
<laughs> Architekta słuchaj.
<laughs> No tak, powiedział architekt. No i co? I mamy ostatnią szansę uratować ten cyrk, zbierając kwotę, aby wykupić ten teren. Chodzi o równowartość dziesięć tysięcy dolarów. I jak mamy tą kwotę zdobyć? Otóż mamy sześć dyscyplin cyrkowych, na, na, które ocenia pięć klaunów. I klauny, ci klauni, te klauny, ci klauni, zamiast klaun, ci klaunowie, <laughs> ci klaunowie, zamiast nam dawać oceny jak Iwona Pawlowicz i Andrzej Grabowski w Tańcu z Gwiazdami, oceniają nasz występ pod względem gotówkowym.
Klaunowie.
No i gra ma dwa zak...
Taka historia z życia, no taka.
Taka z życia historia, tak. Gra ma dwa zakończenia, ale zanim do tego dojdziemy, mamy sześć dyscyplin. I te dyscypliny są bardzo, e, e, bardzo, bardzo cyrkowe, bardzo zabawne. Jest tam element humoru, m, takiego czarnego. No i żeby nam nie było łatwo, oczywiście, że mamy tam różne poziomy tych dyscyplin, przechodzimy je kolejno. No i wiadomo, że im wyższy poziom osiągniemy w tych dyscyplinach, tym więcej kasy dostaniemy na koniec na ocenę, ale oczywiście nie może być tak łatwo, że oprócz tego, że każdy poziom kolejny w danej dyscyplinie jest trudniejszy, to mamy jeszcze szpiega z krainy deszczowców wysłanego przez e, e, rzeczonego biznesmena, który jednak mimo wszystko próbuje nam pokrzyżować plany i wysyła swojego złowrogiego właśnie tytułowego e, Fiendish Freddy'ego, czyli takiego też klau- klauna e, złośliwca.
Klauna.
No i mamy te dyscypliny, jedną z nich jest skok do bali z wodą z wysokości. Mamy tam chyba cztery levele czy pięć. I oczywiście najpierw mamy dużą balię, mniejszą balię, kończymy w szklance. I to oczywiście jest opatrzone humorystycznymi animacjami, jak uda nam się trafić. No, sprowadza się do tego, że naprowadzamy tego naszego e, skaczącego. Mamy celownik, tu widzimy z jednej strony celownik, naprowadzamy go, możemy jeszcze w międzyczasie salta wykonywać, spadając z tej dużej wysokości. No i oczywiście Freddy nam e, przeszkadza. Mamy, mamy żonglerkę.
A jak, jak się, jak się unika Freddy'ego? Jak on tam tak podlatuje i cię spycha.
Musisz kontrować, musisz kontrować. Nie, tam się nie da, musisz kontrować. Tam cudów, cudów nie ma.
To też tam są zabawne, tam ostatni skok, chyba czwarty, kończy się w szklance, nie? No, tam taki powykręcany. No i na koniec tego każdej konkurencji jesteśmy oceniani przez tych klaunów. Gotówka wpada na nasze konto. Sześć konkurencji, musimy przekroczyć dziesięć tysięcy dolarów. W przeciwnym razie, w przeciwnym razie no, przegrywamy, mamy zakończenie, gdzie widzimy zburzony cyrk, następnie wybudowane to centrum, ten hotel, ten biurowiec, cokolwiek. I to jest zakończenie, które z reguły oglądamy grając w tą grę. Bo gra jest piekielnie trudna, jest bardzo fajna, ale piekielnie trudna. I chyba, cofając się w przeszłość, chyba raz jedyny udało mi się zobaczyć to zakończenie, kiedy cyrk uratowałem. Ale jeszcze wracając do konkurencji, mamy następnie żonglerkę, taki sobie na, tam na kuli sobie ten żonglujemy i tam różne przeszkadzajki na foka pomaga nam wrzucać.
Foka też pomaga. Czy tam przeszkadza.
E, mamy trapez, czyli klasyczne przeskakiwanie z trapezu na trapez.
Taki Jungle Hunt, nie?
Mamy balans, taki Jungle Hunt.
Przypomina Jungle Hunta.
Jedna, taka sama konkurencja jest też w Circus Charlie, w tej arkadowej.
I fajny jest też, jeszcze ci przerwę, fajny jest ten motyw, jak ona nie doskoczy i jest widok właśnie, jak ona spada i ludziki tak uciekają.
Hmm.
<laughs>
No, to tam, mówię, tam, tam jest dużo fajnego czarnego humoru.
Tak, tak.
E, potem mamy, co mamy jeszcze? Trapez mówiłem, mamy, mamy kobietkę na kole i rzucamy do balonów. Mamy ileś tych noży, musimy wyczyścić z balonów to koło, na którym jest ta pani przyczepiona.
To popularne, bo to w Heimdalu było i w...
E, balans na linie na wysokości i musimy, musimy pilnować, żeby nasza postać trzymała balans na, na bazie tyczki. No i chyba najfajniejsze i najśmieszniejsze Fernando i żywa, żywy cannonball, nie? To jest taka najfajniejsza, kiedy e, musimy wystrzelić, e, wystrzelić tytułowego Fernando, który ma, już, już, już sama postać wygląda zabawnie. Musimy go wystrzelić i trafić w, w płótno, na którym jest celow, tarcza narysowana i tym naszą ży, żywą kulą armatnią e, trafić w te akrobację, jak ten, ten, ten Ferdek leci, też jest fajny. T, także mm, ja powiem wam szczerze, że jak rzuciłem ten temat, że powinniśmy o, o Fiendish Freddy wspomnieć, to sobie znowuż pograłem. Oczywiście zapomnijcie, że, że udało mi się zbliżyć nawet do trzech tysięcy dolarów, czy tam do czterech tysięcy dolarów, próbując te wszystkie konkurencje, ale, ale wiecie, że nadal fajnie się gra, nadal jest fajny fan taki z tej gierki i tam niespecjalnie ona odtrąca, natomiast można się oczywiście wkurzyć o skilla, bo, bo, bo jest piekielnie trudna i, i tak jak mówię, cofając się w przeszłość, to wydaje mi się, że tylko, a jestem przekonany, że tylko raz, raz jedyny i chyba nawet nie na Commodore, tylko wróciłem do Fiendish Freddy na Amidze i dopiero na Amidze udało mi się zobaczyć zakończenie um, Które oprócz tego, że serwuje nam to właśnie to, że, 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 że cyrk zostaje w miejscu, w którym jest, jeszcze jest taki, wiecie, jak są te nieme filmy i takie zawsze tabliczki, które specjalnie wystylizowane tabliczki, jest napisane, co tam się niby dzieje w danym momencie i jest taki tekst, że e, jeszcze nie, nie może być tak, że się zakończy, dopóki gruba baba nie zaśpiewa. I jest taka animacja, kiedy Freddy ucieka i, i, i taka rzeczywiście, przepraszam za kolokwializm, e, gruba baba spada na niego, puszysta, rubensowskich kształtów spada na tego, e,
Puszysta. O, można? Można.
Można, jak się chce, to można.
można. E, rubensowskich kształtów, słusznych rubensowskich kształtów kobieta spada na, spada na, na tego naszego oprawcę. No bo dlaczego? No bo to taka, wiecie, kiedyś to kobieta rubensowskich kształtów była częścią gabinetów osobliwości w takich cyrkach, także na przykład z wąsem lub
Jeszcze z wąsem jak była to w ogóle.
Z brodą.
z brodą dodatkowo, no to, to także proszę mnie nie karać tutaj za, za pewien rodzaj brak poprawności, braku poprawności politycznej w tej kwestii.
Z brodą, tak, tak. No i no, ja bym chciał pochwalić tą grę za to, o czym już wspomnieliśmy, czyli za grafikę, bo szczególnie animacje są naprawdę fajnie zrobione, jak na Commodorka i te postacie się tak płynnie ruszały. Był taki na przykład motyw, jak postać wychodziła po drabinie, żeby skoczyć tam z platformy do tej bali z wodą i on, ona szła tak w tle i jak się szła po tej później platformie, to każda klatka animacji była inna, ona tak się płynnie zbliżała w kierunku ekranu i to naprawdę fajnie wyglądało. Zresztą dużo tam było takich motywów, jak były takie te scenki przerywnikowe, krótkie, to intro, outro, także to naprawdę, naprawdę robiło wrażenie.
A szczególnie, wiesz, jak, przepraszam, jak się te, klas, te klauny napierdzielały między sobą, w zależności tam to tam.
Tak, tak, no właśnie i, i to było super, <laughs> ale z drugiej strony zżera, zżerało zasoby pamięciowe komputera i pewnie dlatego gra na kasecie jest właśnie w systemie multiload, czyli zadra w tyłku, bo każdy etap wgrywany osobno.
No, na Amidze trzy dyskietki.
Na Amidze to nie było problemu, tak.
Trzy dyskietki.
A na S T pięć dyskietek i pytanie, co tam jest? Jak to jest sześć scen właściwie z jakąś tam animacją, tak?
No te animacje, bo to z, z reguły, z reguły te gry, które miały bogate animacje, to i, i duże postacie narysowane i nie jako sprite'y, tylko jako animowane właśnie takie kadry, to
Jakieś tam intro, outro.
Ona grafi- graficznie na tamten czas uważam, że wygląda obłędnie. Naprawdę, na osiem bit już, już ktoś może mi zarzucić, że tam no, szesnastobitowe mogły mieć i ładniejsze, natomiast,
nie, na Commodorka bardzo fajnie wyglądało.
A, na, a, a widzieliście, jak wygląda na Amstradzie?
natomiast na ośmiobitowych wygląda kapitalnie.
Bardzo fajnie też już takie przejście.
Bardzo fajnie wygląda. No mówię, ale to też mówimy o, ośmiobitowych komputerach, nie?
Tak. Tak. I na Z X Spectrum wielkie postacie tak samo też.
Tak, tak. Nic, nic, nic nie brakuje. Bazowo ta gra wyszła na S T i Amigę i nic tym grom nie brakuje na te komputery.
Tak, to jest gra taka szesnastobitowa już, tak.
Absolutnie.
To widać.
Tak, tak, tak. Natomiast ja, Ja uważam, że wspięła się na wyżyny, jeśli chodzi o oprawę na komputer ośmiobitowy.
Bo ja bym chciał dodać, że ta gra była dołączana na kartridżu do Bundle Packa z Commodore sześćdziesiąt cztery Game System, czyli takim Commodorkiem przerobionym na konsolę do gier i ona wyszła pod koniec dziewięćdziesiątego roku.
Była.
I no umówmy się, że to był czas, kiedy no <laughs> ośmiobitowce już żegnały się z rynkiem i to była taka próba reanimacji komputera w formie zabawowej konsoli i ta gra właśnie tam trafiła razem z Flimbo Quest, Klaxem i International Soccer na kartridżu. No na, na, na kartridżu się wczytywała błyskawicznie.
Tak, ale Marcin, jesteś pewien, że to jest ten zestaw? Tam, gdzie był Flimbo Quest był.
Tak, tak, na pewno.
Ja wiem, że na pewno w, na Commodorku grałem z kartridża, ale e, Fiendish Freddy jest na tym, na tym zestawie, Kla-, gdzie jest Klax, International Soccer i Flimbo?
Tak, tak, to była, była taka czwórka gier. Możliwe, że było kilka tych zestawów, ale ten na sto procent był taki bundle pack.
Ja wiem, jest, on to jest bardzo popularny.
Z tym na pewno.
Um, Ja w ogóle swoją drogą bardzo fajny Michał wymyślił tytuł, bo szczerze mówiąc, jak rzucił tytuł na naszego wewnętrznego czata, to tak zgłupiałem. W ogóle nie przypominam sobie tej gry i dopiero jak zacząłem, no pierwsze obrazki, pierwsze ten, to mówię, jej, w ogóle na śmierć zapomniałem o tej grze. Oczywiście ja jej nie miałem, natomiast albo miał nasz wspólny kolega, kolega Paweł Hubert, albo u niego się w, w to grałem, albo mi na pewien czas pożyczył i przez chwilę u siebie to grałem, bo no jak już zobaczyłem te wszystkie konkurencje, no tak, no przecież były te skoki do wody, w to się grało, tylko mówię, to była gra, którą na pewno nie miałem na własność, bo później na śmierć o niej, na całe, na całe życie do dzisiaj zapomniałem o niej. Natomiast jest to typowa właśnie szesnastobitowa gra z takiego wczesnego szesnastobitowego okresu, gdzie te, te wstawki były ważne, tak? Te wszystkie przerywniki to było takie wow, to było takie, taki symbol tamtych czasów, że musiało być. I grałem sobie dzisiaj trochę na rzeczywistym sprzęcie, na Amidze, tylko nie uruchomiłem na twardym dysku, tylko z wersji e, z takiej dyskietkowej, flopowej i strasznie długo trwa po prostu wgrywanie. To jest koszmarne.
Marcin, wyciszyłeś się, Marcin.
A, przepraszam, że mówię, że, że dłużej się wczytuje niż się gra.
Chciałem tylko... Chciałem ci tylko...
<laughs>
Tak.
Marcin, po, masz rację, e, dokładnie taki kartridż miałem w domu, ja go gdzieś przehandlowałem, załatwiłem sobie go. E, fakt faktem, ze względu bardziej na Flimbo Quest, ale dokładnie ten kartridż miałem e, na własność. Ten C sześćdziesiąt cztery Game System i właśnie tam jest Fiendish Freddy, International Soccer, Flimbo Quest i Klax. Dlatego bardzo fajnie się grało, bo on był z karta, nie? Wiesz, nawet...
No, to tak.
Więc jakby dostęp do poziomów był błyskawiczny, nie trzeba było czekać na żadne loady, nie?
No dobra, ja mogę powiedzieć parę słów, bo już tam opowiedziałeś o grafice, o fabule. No, graficznie wygląda ok, są te fajne wstawki, jest jakiś tam humor, jest jakiś tam gore. Ale jest to cyrk, a ja po prostu nie cierpię wszystkiego, co jest związane z cyrkiem. Tego smrodu tam zwierzaków, klaunów w szczególności.
Masz problem z, kła- z klaunami? Masz problem z klaunami?
Tak. Nie boję się ich, ale nie lubię. Byłem zresztą parę, lat, <laughs> parę lat temu.
Nie, nie boję się, ale bardzo nie lubię
Dyskretnie sugeruję, o
Nie, nie lubię.
przebywać się.
co chodzi.
Nie, słuchajcie, byłem parę lat temu, jak w Warszawie był Cirque du Soleil i oczywiście patrzę, że klauni krążą po publiczności i będą wyciągać ludzi do jakichś tam, nie wiem, trików. I ciągnął mnie już, chciał mnie wyciągnąć, ledwo się jakoś uwolniłem. No nie lubię.
Taki Hubert lat trzydzieści. Nie, nie, błagam.
Tak, no dokładnie, dokładnie. I tam jakiegoś gościa innego wzięli, który chciał tańczyć, czy nie wiem, brać udział w jakiejś dziwnej, beznadziejnej sztuczce. Także nie, nie, nie. Nigdy bym nie kupił pięciu dyskietek na giełdzie z grą o cyrku. Carnival Massacre na małym Atari była fajna <laughs> gierka, jeżeli już można powiedzieć coś o jakichś takich wesołe miasteczka, czy tam cyrkowe klimaty i muzyczka taka sama zresztą gra chyba w tym, we Freddy. No, tyle. Po Ultimie Michał też musi mieć swoją, e, swoje pięć minut.
Czuję się, czuję się obrażany w tym momencie. No to, to nie jest gra wyciągnięta z szapki, tylko dlatego, że ty się klaunów boisz, mój drogi. Także wiesz, nie?
A jeszcze najgorsze jest połączenie clown-dentysta. Jest.
O.
<laughs>
<laughs> Także nie, ja uważam, że ta gra jak najbardziej zasługuje na, na miejsce na stronie B, ponieważ no, łączy kilka cech w sobie, żeby, żeby, że tak powiem, dostąpiła zaszczyt, zaszczytu omówienia przez nas.
Ja nie mówię, że nie zasługuje, nie mówię, że nie zasługuje, tylko mówię, że dla mnie to jest zupełnie inna bajka. Tak, nie wiem, niektórzy mogą nie lubić gier o, e, o czym?
Znaczy jakby, jakby rozumiem, powiem ci, ja, ja, ja powiem ci szczerze, że jakbyś mnie zapytał, powiedz, powiedzmy, że pytasz mnie, skąd moja, skąd ta radocha czerpana właśnie z gier w klimatach cyrkowych, takich jak Cirk, jak, jak, no skąd ta radocha, jak Circus Charlie i, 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 i Friendly Freddy?
Jakiejś symulacji. Ja nie lubię o cyrkach. Skąd ta radocha?
Nie wiem, nie wiem, ja to może trochę tego humoru, e, chociaż w Circus Charlie nie ma tego, no nie wiem, jakoś ten setting, no, no, wiesz, dzisiaj bym nie poszedł tam oglądać tych cyrków, tych klaunów, czy tam już nie daj Boże, żeby zwierzęta były w tym cyrku, to już w ogóle nie. Natomiast no tak back in the day, no czemu nie, no jest okej, nie?
Ja w ogóle mam, ja na przykład mam tak, że czuję sympatię do gier o cyrku, bo to jest taki nieszablonowy, nieszablonowy temat.
No właśnie, tak jest, tak.
No, jest tych gier kilka tak naprawdę w całej historii, no.
To Buffalo Bill na Amigę o, o cyrków rodeo w zasadzie, także.
Tak.
No to masz Circus Charlie, Fiendish Freddy, Buffalo Bill, potem to, co ma to, co wymienił Hubert, no i co jeszcze?
Tak.
I, i będzie problem znaleźć grę z cyrkiem.
Clowns and Balloons.
Tak? Było coś takiego.
Hubert nie chce wiedzieć nawet, także <laughs> wyłącza słuchawki.
<laughs> Nie.
Asia, e, e, Hubert za chwilę się okaże ukrytą opcją, bo jak zacznie nam wymieniać gierki e, z cyrkami, to tak, wszystkich, których nie lubi i nienawidzi.
Tak. Wszystkie, które nie lubi, bo...
Natomiast e, tak, to jest fakt, że tych gier jest w tym settingu bardzo, bardzo niewiele. I to po prostu nawet na przestrzeni lat, czy e, gdzie e, arkadówka była wdzięcznym tematem dla takiej gry, Łatwi, łatwym, no bo cóż może, e, cóż może być takiego, no w, w, w Thimbleweed Park też jest cyrk, jest clown. <laughs> Ale to nie o to chodzi.
W Monkey Island też jest trochę scen.
W Monkey Island też, natomiast to nie o to chodzi, bo tu mamy grę opartą na settingu i typowo dziejącą się w oparciu o czy tam cyrkowe, no ciężko to nazwać nawet dyscypliną, czy, czy pokazy.
Okej, no więc ja mam zastrzeżenie do settingu, którego nie lubię, natomiast mechanicznie gra jest bardzo dobrze zrobiona, tak?
Jasne, jak najbardziej.
I tyle.
A, a jak Hubert, ja przypomnę, Clown, Clowns from Outer Space, Kill, Killing? Jak to się nazywa?
Killer Clowns from Outer Space.
Killer Klowns from Outer Space.
No. <laughs>
No to w ogóle już abstrakcja.
To był dobry film. Kiedyś właśnie wypożyczyliśmy sobie z Hubertem w starych dobrych czasach. Ostatnio sobie myślałem o tej wypożyczalni, w której tak chodziliśmy i można było podejść do półki i patrzeć po okładkach i wybierać właśnie jakieś najgłupsze horrory, jakie się da i właśnie później oglądać. Dobre czasy.
Dobra, to na koniec jeszcze e, krótka polecanka, bo mamy tutaj pismo Atari Fan, które jest stworzone przez naszych rodaków, którzy zjedli zęby na Atari. Redaktorem naczelnym jest Piotr Mietniko-, Mietniowski, zwany jako Kroll. W środku są też teksty Kaza, Tedeca, Pawrosa, Jerzmieja, który jest <laughs> bardziej ze Spektrum kojarzony, ale też gościnnie wystąpił. I ten Atari Fan to jest, to jest pierwszy numer wydany po angielsku, bo po polsku wyszło kilka numerów, ale zrobili taką edycję po angielsku, która zbiera kilka starych tekstów, ale większość tutaj jest specjalnie napisanych ekskluzywnie do tego numeru. I to jest takie specjalistyczne pismo, no raczej nie dla przeciętnego takiego fana retro, który tam interesuje się starymi grami i sprzętem, od czasu do czasu chciałby sobie coś przeczytać, bo to jest taka lektura dla ludzi, którzy siedzą w temacie, wiedzą już wiele i chcieliby się jeszcze czegoś konkretnego dowiedzieć, no poza tym, że była taka gra jak River Raid na przykład. Jest sporo takich no, profesjonalnych, powiedziałbym branżowych tekstów o sprzęcie, o, o demoscenie, o możliwościach, co można zrobić z Atari, bo to dotyczy Atari od ośmiobitowego przez S T, później jest też T T, jest Falcon w środku. Jeżeli chodzi o skład tego tekstu, to jest bardzo zrobione, tak bym powiedział, oszczędnie, ale fajnie, bo to się dzięki temu dobrze przegląda i czyta. Tutaj nie ma jakichś fajerwerków w składzie. Zresztą pismo jest składane na Atari Falconie w programie Calamus. Rzekłbym pismo medyczne <laughs> wśród komputerowców, takie bardzo profesjonalne i, i ukierunkowane, branżowe, tak, na ludzi, którzy siedzą w temacie i, i dobrze, bo ja myślę, że Atari Fan wypełnia jakąś niszę swoją.
Mocno branżowo, mocno technicznie.
W redakcji są konkretni ludzie z konkretną wiedzą i no, to, co mógłbym, żeby tak nie słodzić, zarzucić, to, że niektórzy musieliby jeszcze poćwiczyć warsztat pisarski, ale ogólnie jest wrażenie jest pozytywne i życzę chłopakom, żeby się rozwijały, bo
A ja wam powiem, że każdą taką inicjatywę ja osobiście bardzo mocno propsuję, bo to są...
tak, to jest, to jest bardzo ważne, żeby takie rzeczy wychodziły, bo to
Bo to nie są biznesy, z których się żyje, to jest po prostu pasja, pasja, jeszcze raz pasja do...
oby chłopaki się rozwijały i, i pociągnęły temat dalej, bo zobaczymy zresztą, zresztą jak to na zachodzie wyjdzie, bo teraz właśnie jest akcja, że, że promują ten, ten magazyn na zachodnich stronach i na zachodnich grupach, żeby no żeby spróbować wejść na tamten rynek, bo, bo coś takiego jest na pewno ciekawe i
Tak, szczególnie, że jako Atari Polska jest bardzo mocna i tak.
tak właśnie to chciałem dodać, że Atari bardzo mocno u nas stoi i, i są ludzie od tego odpowiedni, więc dobra rzecz.
Tak, a, a tak naprawdę Atari właśnie w Stanach też jeszcze gdzieś tam jest duża nostalgia, jest tam też no, jakieś powiedzmy e, osób, które, które jakby rozwijają, które korzystają ze sprzętu tutaj produkowanego właśnie, e, tych, tych wszystkich nowoczesnych urządzonek, które nam usprawniają dzisiaj ży- życie, to przecież Amerykanie to sprowadzają bezpośrednio od nas. No. Jest mnóstwo ciekawych rozwiązań.
Tak, zresztą w środku są właśnie reklamy na przykład Lotarka czy, in, czy innych osób, które zajmują się małym Atari i, i produkują różne rozszerzenia, dopałki, nawet pokrywy przeciwkurzowe, także z Retronix. Także to wszystko jest w środku. No, oby, oby się udało chłopakom, bo naprawdę wkładają w to sporo serducha i, i w...
No Dudi, już, jak już wspomniałeś Dudiego, no to Dudi wyszedł z inicjatywą przedruku i wydania jakby, jak to nazwać, remake? Nie, no remake to
Re-
Redux.
nie jest.
Redux.
Redux.
Redux, Redux bajtków.
No bo to jest inicjatywa, tak, inicjatywa, która powstała na Reduxie, tak, na serwisie, który tam odświeżał bajtki już od dłuższego czasu, to jest przecież wiele lat to tam trwało. No i teraz połączyli siły, żeby wy, wy, wydrukować je jeszcze, tak, na, na wysokiej jakości. W ogóle zamawiacie te bajtki? Już się zdecydowaliście?
Ja sobie chyba zamówię, tak, bo jest to...
Ja właśnie mnie kusi, kurczę.
Nie mam tych starych numerów, najstarszych właśnie tych pierwszych pięciu, więc...
Ja mam, e, mam t- cztery, cztery.
Cztery, ale mówię, pie- że pierwszych ja pięciu nie mam.
Ale to nie jest, to nie ma tragedii, bo, bo, bo Dudi pisał, żeby właśnie chociażby nie obciążać ludzi finansowo, to będzie je po dwa numery wypuszczał docelowo, więc myślę, że dla, dla, dla fanów papierowej prasy i dla kogoś, kto, kto jeszcze by chciał się zaciągnąć farbą drukarską, to myślę, że to jest No, różnie. Ja, ja powiem wam szczerze, że, że, że czytałem różne opinie, łącznie z tekstami typu skok na kasę, bo komu, na komu, komu na co komu, nie? Natomiast ja wiem, że na co komu i że znajdzie się grupa zapaleńców i to nie mała, która przyklaśnie i chętnie sobie te reedycje kupi, żeby jednak móc do nich zajrzeć.
Zacna inicjatywa, oby takich więcej było. Dobra.
Jasne.
Dziękujemy bardzo i do następnego wczytania taśmy.
I do zobaczenia.
Cześć, czołem.
Hej!
Cześć.